Krzyż Wielkopolski, Tu warto być. W dzisiejszym odcinku turniej karate, mini mażoretki, konkurs na pisankę wielkanocną, turniej recytatorski, kolej na teatr, drogowe remonty. W naszym mieście po raz ósmy odbył się turniej karate Shotokan młodzików.
Uczestników jest ponad sto z różnych miejscowości kraju. Mnóstwo zabawy. Zaczynamy od najmłodszego zawodnika. Będzie można zobaczyć, jaką frajdę mają przy startowaniu w zawodach. Karate to jest perfekcja, perfekcja w wykonaniu, kształtowanie charakteru, postawy i tak dalej danego człowieka.
Staraniem sensei Czekały i wszystkich wspierających tę działalność. To już ósmy ogólnopolski turniej. Wspaniała rzecz, zaczyna się stawać tradycją i niech tak będzie.
Jak wyglądały przygotowania naszych zawodników?
Na tej sali trenowaliśmy i długo <laughs> trenowaliśmy.
Za takimi wydarzeniami stoją same korzyści.
Mnie zawsze najbardziej cieszy to, że jak się popatrzy na, na halę, kto tu się znajduje, to to są dzieciaki. One znajdują swoje zainteresowanie, wypełniają swój wolny czas i, i to jest bardzo cenne, to jest najcenniejsze. Rozwijają się fizycznie, rozwijają się również psychicznie, uczą się funkcjonować w grupach. Nic lepszego.
Dlaczego nasi zawodnicy pojawili się na zawodach?
Bo jest blisko.
Ważny turniej, w który nasi zawodnicy mieli wejście smoka. Dzięki pasji i zaangażowaniu w naszej gminie realizowany jest projekt pod nazwą Mini Mażoretki.
W ubiegłym roku otrzymaliśmy jako jedni z trzydziestu w Polsce dofinansowanie z Fundacji B G K w programie Na Dobry Początek dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zawiązaliśmy grupę piętnastu dziewczynek w przedziale wiekowym od pięciu do siedmiu lat. Mamy też w Krzyżu orkiestrę dętą i chcieliśmy, żeby dziewczynki towarzyszyły orkiestrze w ważnych uroczystościach, w paradach i żeby były taką wizytówką naszą tutaj. Dzieci przepięknie tańczą, uczą się, chodzą chętnie, mają super stroje treningowe i przede wszystkim na tych zajęciach dobrze się bawią.
Co podczas zajęć najbardziej podoba się uczestniczkom projektu?
Mi się podoba najbardziej kręcenie.
Mi też.
A dlaczego dziewczynki zdecydowały się na te zajęcia?
Żeby mieć hobby takie. I mieć... I żeby mieć przyjaciółki fajne.
No.
Mhm.
Co cieszy najbardziej w perspektywie przyszłych występów?
I że będziemy kręcić tym batonem.
I że, i że będziemy mieć ładne spódniczki i ładnie wyglądać. Że będą tańce.
Piękny projekt i nic tu nie kręcimy. Ciekawym, przedświątecznym akcentem był gminny konkurs na pisankę wielkanocną.
Prace wszystkie są bardzo wymagające dużego wkładu i wysiłku. Poziom jest bardzo wyrównany. Konkurs miał na celu tak naprawdę Promowanie tradycji, tak, tutaj świątecznych, ale również rozwój inwencji twórczych, wyobraźni i kreatywności. No, dzieci nie ukrywamy, że na pewno jest to też czas poświęcony do rodzinie, gdyż uczestniczy w tym cała rodzina tak naprawdę.
A jak konkurs ocenili sami zawodnicy?
Bardzo fajne, bardzo fajna zabawa była przede wszystkim.
Forma rywalizacji mobilizuje do działania.
Konkurencja, no, że trzeba się postarać, żeby coś zrobić. No i było warto.
Konkurs jak malowanie. Wspaniałą gratką dla miłośników słowa był turniej recytatorski.
Bractwo Brzechwy, Tuwima i innych poetów. To jest taki konkurs z dużymi tradycjami, do którego z tego co widzę mnóstwo, mnóstwo chętnych dzieciaczków zgłasza się. Jeśli chodzi o kategorie wiekowe, są dwie, dzieci przedszkolne i dzieci szkolne jeden trzy. Dzieci były świetnie przygotowane, bardzo dobrze sobie radziły, ogromny wkład pracy również rodziców, opiekunów i to naprawdę było widać. No ale efekt niesamowity i przed jury trudne zadanie, ponieważ no długo, długo obradowałyśmy z koleżankami, żeby wybrać zwycięzców, żeby werdykt też był uczciwy i sprawiedliwy.
Co skłoniło nasze dzieci do wzięcia udziału w rywalizacji?
Ja po prostu lubię brać udział w konkursie. Ja tak samo. Dla mnie liczy się udział w konkursie i, i chciałabym wygrać chociaż trzecie miejsce.
Wykonywany repertuar był zróżnicowany.
O kotku, o bambo łobuzie. O pan tu zgubił okulary.
Jak zawsze najwierniejszą publicznością byli rodzice, którzy docenili także sam turniej.
Moim zdaniem bardzo dobry pomysł. Rozwijamy jak najbardziej tutaj dzieciaczki, uczą się wierszyków, ładnie je prezentują. Duża scena, publiczność, dzieciaczki, atmosfera też świetna. Konkurs prowadzony przez fajną panią, która bardzo tutaj wprowadzała dzieciaki w taki etap podróży, więc dzieci się w ogóle absolutnie nie stresowały.
Wspaniałe wydarzenie, dajemy słowo. Młodzież z naszych wszystkich szkół była zaproszona na ciekawe przedstawienie artystyczne.
Przyjechaliśmy ze spektaklem Rok dwa tysiące czterdziesty, który opowiada jakby historię, która może się wydarzyć. Mamy nadzieję, że widzowie zostaną poruszeni, że faktycznie zmusimy młodzież ze szkół tutaj w Krzyżu do przemyślenia tego, co nas czeka i być może wpłyniemy też na kogoś w taki sposób, że zainteresuje się aktorstwem i teatrem.
Potem jakby są przemyślenia po nich i klasa bardziej jakby wgłębia się w to, co się dzieje na tym spektaklu.
Co jest największą nagrodą dla aktorów?
Przemyślenia ludzi, to co, jak oni interpretują sztukę. Mhm. Najbardziej lubię to, że, że nie podajemy na tacy od, i tłumaczymy wszystko, jak, jak cały spektakl wygląda, czy tylko zostawiamy sobie ludziom do, do myślenia. No i tym spektaklem moim zdaniem Nakłaniamy ludzi do myślenia, czy, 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 czy warto sobie, warto sobie układać całe życie, czy, czy żyć tylko chwilą.
Tak.
Siłą przedstawionego naszej widowni projektu było duże zaangażowanie w niego aktorów.
Każda rola jest ważna. Nawet jak się gra drzewko albo trawę, to yy, można zdobyć serca całej widowni.
Tak, zdecydowanie.
Ważne, aby uczyć młodzież obcowania ze sztuką i zrobić wszystko, aby teatr w ich życiu nie był epizodem. Remont dróg to zawsze duży powód do radości.
Dobiegły końca prace związane z przebudową ulic Brzozowej i Lipowej. Inwestycja ta dotyczyła przebudowy nawierzchni drogi oraz budowy zjazdów i dojść do posesji. Również wybudowaliśmy kanalizację deszczową, która służyć będzie odwodnieniu tych terenów.
Te inwestycje były wyczekiwane.
Te dwie ulice były ostatnimi ulicami z, w ciągu ulicy Kościuszki, czyli tej głównej arterii tego miejsca, które jeszcze nie zostały wykonane. I myślę, że komfort i, tak jak mówiłem, bezpieczeństwo zostało poprawione.
Widać, że inwestycja dobrze się ułożyła.